Cześć, wszystkim bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, moi drodzy. Hej, jak przyszedłeś tutaj tylko obejrzeć mapkę, to przewiń sobie do tego momentu, bo będzie trochę mojego gadania o maratonie, o wszystkim. A jak jesteś prawdziwym widzem, to oglądaj całość. Dziękuję ci bardzo serdecznie z całego mojego serduszka. 599 odcinek przed wami. Tyle łapek jest pod ostatnim odcinkiem hardcora, a ma być tyle. Więc generalnie rozumiesz, tam w komentarzu będziesz miał linkacza. Zostaw tego lajka, nawet jeżeli nie lubisz serii, zostaw tego lajka. Na pewno wiele osób będzie ci wdzięcznych, a może jeszcze akurat nie obejrzałeś odcinka, może ci się spodoba. Cała info odnośnie maratonu. Maraton odbędzie się od wtorku do w sumie chyba czwartku. Wtorek, środa, czwartek, 3 dni. Będą to 3 dosyć długie odcinki, które będą miały w sobie kilka albo i więcej mapek tak naprawdę, bo wszystko zależy od tego, jakiej długości te mapki tak naprawdę będą. I zdecydowałem, że zrobię to właśnie w ten sposób, że będzie 600 odcinek część pierwsza, 600 odcinek część druga i 600 odcinek część trzecia. Stwierdziłem, że nie ma sensu wrzucać jednego, 2,5 czy 3 godzinnego odcinka, bo tak by mniej więcej podejrzewam wyszło, tylko podzielę to właśnie na 3 części, ale będzie to tak jakby jeden odcinek, że 600, wiecie, ten maraton i tak dalej. Mam nadzieję, że tego słuchasz, co teraz mówię, bo generalnie wczoraj wrzuciłem film, że moja kobieta wyjeżdża, że mnie zostawia i generalnie internet to miałem wrażenie, że zawrzał totalnie. Widać było od razu, ile osób oglądało faktycznie ten film, bo wystarczyło obejrzeć jakieś 20-25 sekund i już byście wiedzieli, o co chodzi. Nie, lepiej zobaczyć sam tytuł i napisać.
O mój Boże, jaj, straszne rzeczy!
To było bardzo słodkie, oczywiście, jak najbardziej. Love you so much, ale come on! Dobrze, bez mojego zbędnego już pitolenia, matko bożko, kochano, lecimy do babeczki. 3, 2, 1, go intro! Tak długiego wstępu to ja się nie przewidywałem, po prostu, rozumiesz, normalnie. Zobaczmy sobie najpierw autora w takim razie. Głowa nabita na pale, rozumiesz? No i ja nie wiem, kto jest autorem. Halo, czekaj, czy ja mam czat wyłączony? Pokaż mi autora, pokaż mi autora, bo ja nie wiem, kim jest autor. Ale ja nie mogłem tam się w ogóle ruszać. Jasiu!
Ty musisz zrobić tak, żebym ja chociaż mógł się ruszać, bo ty żeś mnie tam zaklinował w jakichś kurde kleszczach czy coś i ja się nie mogłem ruszyć, a ja chciałem zobaczyć, o co chodzi, rozumiesz, normalnie.
Dobra, zobaczmy sobie info. Okej, info mapy. Witaj na mapie Co tu nie pasuje, stworzona przez Jasiu. Mapkę robiłem tydzień lub dwa, grafiki inne robiłem sam, jak również całą mapę. Miłej gry. O autorze. Cześć, nazywam się Jasiek, ale wszyscy mnie nazywają Jasiu.
Mam 12 lat i lubię zajmować się programowaniem, montowaniem, tworzeniem animacji oraz robieniem grafik dla siebie lub dla innych.
W Minecraft gram już od 6 lat i całkiem nieźle mi idzie. Nie używam polskich znaków poza literką Y, która według mnie jest ładną <laughs> literką. Okej, spoko.
Znam się dobrze na komendach, jednak jest to mój pierwszy raz z 1.14.4, ponieważ zawsze robię mapę na 1.12.2. Uwielbiam Minecrafta, jest to pierwsza z najlepszych gier, jakie widziałem i zarówno jak i grałem. Pozdrawiam.
Również się, mordeczko, pozdrawiam. Bardzo się cieszę, że masz tyle zainteresowań i mam nadzieję, że mapeczka będzie, kurczę, rozumiesz, zacna. Zobaczmy sobie jeszcze zasady. Moi drodzy, lecimy z mapencją. Start gry. O mój Boże, co tu nie pasuje? Jak grać? Wybierasz blok, slash przedmiot, slash moba, który nie pasuje do pozostałych. Następnie otwiera ci się ściana, która prowadzi do następnego pytania. Za każdą złą odpowiedź na różnych kategoriach otrzymujesz karę, na przykład parkour, replika lub find the button. Start gry, kliknij to wiadomość na czacie. Okej, co my tutaj mamy? Poziom pierwszy, very easy. No to co my tutaj mamy? Mamy szkło, mamy wełnę, mamy konkret i mamy czarną wełnę. Tu mamy podpowiedź i mamy odpowiedź. Dobra, nie pamiętam akurat tego typowo. Była na pewno jakaś bardzo podobna mapa, natomiast raczej nie było tej.
340 bodajże ósmym odcinku robiłem podobną mapę, ale to nie była ta sama mapa, także wolałem sprawdzić, żeby potem nie było. Rozkmińmy sobie, co my tutaj mamy, no bo mamy, kurczę, szkło, mamy wełnę, mamy concrete powder w zasadzie i mamy wełnę czarną. Zastanawiam się, w jaki sposób tutaj to powinienem rozkminić tak naprawdę, no bo w sumie szkło, no to że przezroczysty blok, może to o to chodzić. A z drugiej strony, czekaj, no to mamy zmowne, to nie, gravity block, no to mamy w sumie jako, ewentualnie może być tak, może być albo, że blok z przezroczystością, albo blok, na którego oddziałuje grawitacja. I teraz tak naprawdę dwie odpowiedzi moim zdaniem są poprawne. Kurczę, weźmy sobie podpowiedź, tak z ciekawości, co my tutaj mamy? Kolor, tak? No to skoro kolor, no to prawda, mamy tutaj czarny. Nie będziemy się tutaj w takim razie ten... Ale serio wybrałbym albo to, albo to, no bo tutaj się różni względem tego, że jest przezroczysty blok, a tutaj się różni względem, że jest gravity block. Nie wiem, inny mam poziom rozkmin niż autor. Wszystkie wełny są białe, ale jedna jest czarna. Ale to nie jest wełna, to też nie jest wełna. Jasiu, o co ci kuźwa chodzi, co? Wszystkie wełny są białe, ale jedna jest czarna. No tak bym nie powiedział, bo tu jest concrete powder, a tu jest kurczę szkło. Nie ma problemu. Wszystkie bloki, a nie wełny co najwyżej. To jeszcze bym zrozumiał, co nie? Dobra, co my mamy tutaj? Mamy Steve'a, mamy ten tutaj raczej odpowiedź jest dosyć prosta, ponieważ mamy główkę Steve'a, który nie jest potworem, tak myślę, że to tak będzie wyglądała odpowiedź. Dokładnie, Steve nie jest potworem. Lećmy dalej. Glowstone, Magma Block, wszystkie w sumie możemy znaleźć w Netherze, jakkolwiek, chociaż nie, przepraszam, to jest mapka na 1.14.4 i w sumie wtedy nie było nowego Netheru, więc ten blok można było skraftować. Nie, czekaj, przepraszam, Glowstone'a też można skraftować i Magma Block też można skraftować. To nie, to bez sensu, więc wydaje mi się, że odpowiedzią będzie Magma Block, ponieważ on, że tak powiem, nas bije. Bądź będzie to Soul Sand, który nas będzie spowalniał, w sumie jeden i drugi daje. Dobra, odpowiadam Magma Block. Nieprawidłowo. No i kuźwa kalar... No i super, kurde.
Nie wiem, co tam mogło pójść źle, mówię, ja mam inny poziom rozkminiania niż ma autor i można by powiedzieć, że tutaj ciężko jest odpowiedzieć jednoznacznie, prawidłowo na pytanie, ponieważ jakby nie patrzeć, to wszystko zależy od tego, jak ktoś to, że tak powiem, ustawi, tak? Jak to powinno wyglądać. Więc no jakby nie patrzeć, wydaje mi się tutaj, że jestem na przegranej pozycji, ponieważ mój poziom rozkminiania
Na pewno jest inny niż autora. Zobaczmy sobie w takim razie podpowiedź. Nether. Weźmy ten. Dobra. I wyjaśnienie, czy się zgadzało. Przenosimy się do Netheru, są tam te bloki. Blok Netherworld Block tutaj nie pasuje, nie znajdziemy go naturalnie w Netherze, trzeba go skraftować, żeby go dostać. Czyli moja druga rozkmina była nieco bardziej trafna, bo tutaj jest wersja 1.14.4 mapy. Rozumieć normalnie, będzie trochę mojego pitolenia. Idealna mapa, żebym sobie pogadał, wygadał się, rozumiem. Piaskowiec, mamy pół blok z piaskowca, mamy pół blok z drewna, mamy pół blok znowuż z piaskowca, ale ten wygładzony.
Wydaje mi się, że on jest, to nie jest ten przepalony, to jest po prostu wygładzony i tutaj mamy z ciemnego drewna. Wybrałbym tutaj po prostu to, jako że jest to ciemny blok, ale czy to jest aż tak oczywiste, czy coś tutaj jeszcze nie pominąłem? Czy to na pewno nie jest przepalony blok, bo wydaje mi się, że może być to przepalony blok, bo jego trzeba, znaczy ten półblok robi się normalnie z piaskowca, a ten trzeba jeszcze piaskowca przerobić, więc wydaje mi się, że może być odpowiedź ta. Biorę podpowiedź, bo nie wiem. Pilarka, czyli jednak chodzi o ten blok. Co mamy tutaj? Mamy węgiel, mamy żelazo, mamy złoto i mamy emerald. No te dwa bloki mi tutaj totalnie nie pasują. Paliwo? Myślę, że ewentualnie byłoby tylko i wyłącznie to, no bo to się nie zgadza. Z tego można zrobić beacon, z tego, z tego i z tego, więc wybiorę węgiel.
W Geniu! Dobrze, że to jest ten sam labirynt, bo przynajmniej mniej więcej wiem, gdzie mam iść, co nie? Chyba, tak? Dobrze, na szczęście, dobra. W takim razie proszę. Jezu, aż mnie tu wzięło, przeteleportowało. Proszę podpowiedź.
Totalnie inaczej. Sztabka, a ruda. Sztabka, a ruda. Nie rozumiem tego. Dobra, jestem tępy najwidoczniej, bo tego totalnie nie rozumiem. No dobra, z tego mamy sztabkę, z tego mamy sztabkę. Emeraldu to nie jest sztabka, to jest po prostu emerald. I z węgla też nie mamy sztabki, tylko jest węgiel. O co chodzi? Odwróć się. Emerald. A przepraszam bardzo, węgiel to co to jest? Nie rozumiem, proszę mi to wytłumaczyć w komentarzach. Jestem zbyt tępy, przepraszam. Gdy wykopiemy ten blok, od razu otrzymujemy emerald, lecz od innych rudę. Emerald to jest po prostu emerald, a węgiel wypadający to jest po prostu ruda węgla, rozumiesz? Nie, to jakby spoko, jakby okej, dobra, po co ja się w ogóle kłócę, nie? Zarówno wiaderko, jak i łóżko się kraftuje. Shulker boxa w zasadzie też, slimebola nie, więc wychodzi na to, że slimeball! Prawidłowo, bo się nie kraftuje. Jest! Rozkminiłem! Woohoo! Dokładnie tak, lećmy dalej. Redstone, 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 nie redstone. Tak jest, zgadza się. Kurde, zaczynam być w to dobry, bez kitu. Pochodnia, tabliczka, dźwignia i guzik. M, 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 m. Tu już mamy problem, bo tu mamy redstone, tu mamy redstone i tu mamy... Czekaj, wiem, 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 wiem. Patyk, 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 nie patyk. Jak? No przecież z pochodni to jest trzeba patyk, do tabliczki trzeba patyka i do dźwigni trzeba patyka. No przecież się zgadza wszystko. Będę obrażał autora mapy, bo ta rozkmina jest bezsensowna. Tam jest patyk, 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 a do guzika nie trzeba patyka. Jak ty to rozkminiasz? Jeżeli kliknąłeś odpowiedź, to odwróć się. Nie, nie kliknąłem odpowiedzi. Muszę znaleźć guzik.
Bo się pomyliłem, rozumiesz? Nie wiem, jakim cudem miałem się pomylić, skoro to była perfekcyjna Rozumisz? Rozkmina. Perfekcyjna.
Perfekcyjna, rozumiesz to? Podpowiedź. Śnieg i drzewo. Dobra, pokaż mnie to normalnie, ja nie po to tutaj. Gdzie? Tam. Gdzie? Gdzie? Halo? To niezła odpowiedź, jak ja w dalszym ciągu nie wiem co i jak. Jak ja mam to kliknąć? Przepraszam. Jest jakiś magiczny sposób dostać się na te drzewa, czy co? Jezus Maria, tu jest ukryte, kuźwa, tu jest drabina. Rozumiesz to? I ja to miałem znaleźć bez podpowiedzi, tak miałem sobie nagle wpaść w dziurę. Tak nagle miałem wpaść w dziurę, rozumiesz, po prostu. No przecież to było takie proste. Jak ja tego mogłem nie znaleźć w ogóle? Nie no, trzymajcie mnie, bo mnie zaraz wyniesie. Jeszcze raz, rozkminiaj, o co chodzi z tym. Podpowiedź. Woda. Super, że to hamuje wodę. Ale moja rozkmina była lepsza. Patyk, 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 nie patyk. Wszystko zależy od strony, od której patrzymy na przedmiot. Nie ma jednej dobrej odpowiedzi. Musiałbym cały czas podpowiedzi używać. Zaś nie wiem, o co chodzi. Glowstone, enchanting, pochodnia i ten. No to enchanting to jest, nie wiem, blok animowany, można na nim enchantować i tak dalej. Pewnie będzie źle, bo będzie chodziło o blok, który daje światło, bo on daje chyba jakieś małe światło, a ten nie daje. No i teraz zaś nie wiem, dobra, ja sobie bierę podpowiedź. Światło, czyli jednak będzie to. No to kuźwa, rozumiesz? Widzisz? Rozkminiłem na dwa sposoby. Tu trzeba rozkminiać na 500 sposobów, rozumiesz? Jajko, tutaj gravity, gravity, gravity to autentyczne. To jest akurat, to było do ogarnięcia, ale tam, nie, ja ci nie podaruję tej tabliczki, a w życiu, a i w życiu. Co to jest? Ojeju, ojeju, to nawet nie znam tego bloku tak naprawdę, bo to jest w ogóle dla mnie czarna magia. Sadzonka, tu jest blok jakby użytkowy, czy tam coś, nie? Rozumiesz normalnie, bo tu jest, no, tak o, dokładnie. To spowalnia, to spowalnia, to spowalnia, to w sumie, no w sumie też spowalnia. Poczekaj. Moment, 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 moment. Po tym się można wspinać, po tym się można wspinać, po tym się można wspinać, po tym nie można się wspinać, po tym można tylko opadać. Dokładnie tak. Kurde, jestem genialny po prostu, rozumiesz? Dobra, o, tu już będzie ciężko, bo tu mamy z Ocean Monumentu, tu jest Sea Lantern, to będzie jako światło? Nie, bo to też jest jako światło, to nie pasuje. Ten blok i ten blok, no ten daje spowolnienie, ten daje ten. Dobra podpowiedź, bo nie ogarnę. Animacja, a animacja bloku, no ale ten blok ma animację i ten blok ma animację. Ten nie ma. I ten też nie ma. Nie pomaga mi to w żadnym wypadku. Odpowiedź? Soul Sand. Czyli co? Czyli ten blok ma animację? Nie wiem, ja nie widzę tutaj żadnej animacji. Dobra, niech będzie. Okej. Nie wiem, ja tego nie widzę. Okej, niech będzie. Dobrze, wziąłem ja w życiu bym nie ogarnął. Cegła, diament, lapis, ale ruda i ten. Kurczę, no i tu zaś znowu mamy problem, bo co? No to se wypada z rudy, to se wypada z rudy, a to nie wypada z rudy, bo to trzeba silk touchem, a to trzeba w ogóle przepalić. No i teraz co? Tego nie musimy przepalać, tego nie musimy przepalać i w sumie to jakby, no wybrałbym cegłę albo lapis, ale czekaj, sprawdźmy, czy rozkminiam dobrze, że chodzi o przepalanie?
Kopalnia. A, że w ten sposób. Dobra, dobra, okej, zgadzam się, faktycznie, masz rację. Tutaj nie będę się kłócił, okej. Mycelinium, czy jak to się tam nazywało, pumpkin, tutaj trzeba użyć tego, nożyc, żeby zrobić takiego zakrzywionego. Ten możemy obciąć nożycami, rozumiesz? Prawidłowo, zgadza się? Wszystkie nazwy tych przedmiotów zaczynają się na M, a dynia na P. Serio? Jakbym wybrał tutaj, że można na tym bloku użyć nożyc. Także mówię po raz kolejny, wszystko zależy od tego, z jakiej strony popatrzymy na bloki, co nie? Dobra, end portal, lapis block, hopper, obsidian. Nem, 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 no, no tego bloku nie możemy rozwalić tak na survivalu, tak wiecie, wykopując go. Bo ten możemy, ten możemy i ten możemy. Nie, no daj mi podpowiedź. Niszczenie, czyli chodzi o to, dobra. <laughs> Wyjaśnienie, proszę bardzo, tylko portalu endu nie da się niszczyć. Dobrze, czyli dobrze mówię. Koniec mapki, kliknij. Dzięki za zagranie w moją mapę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Oceń mapę od 1 do 10, gamę mode 1, proszę bardzo, kliknij OK. Jak ja mógłbym to ocenić? Bardzo na pewno fajna mapeczka, taka na troszeczkę innej zasadzie, nie takiej jak to zazwyczaj bywa, czyli no jakby tutaj było przede wszystkim wybieranie innych bloków. Ale tak jak mówię, ma to swój niestety dosyć duży minus, ponieważ wszystko zależy od tego, w jaki sposób ja, bądź jakaś inna osoba, która graby w tą grę, podejdzie do tych bloków. Bardzo fajnie zrobione, natomiast trzeba tutaj jednak być bardzo, bardzo, bardzo ostrożnym, ponieważ na przykład tak jak mówię, no tutaj no można było to na kilka tutaj sposobów to rozkminić. Albo, że tu jest gravity block, albo, że tu jest przeźroczysty, albo właśnie, że jest... No tu moim zdaniem trzy prawidłowe odpowiedzi są. Tutaj, no co prawda, wydaje mi się, że mamy głównie jedną. Tutaj animacja w dalszym ciągu nie widzę, serio, absolutnie nie widzę. W każdym razie całkiem i tak fajna mapeczka, w miarę się fajnie bawiłem. Zawsze coś przede wszystkim innego, a nie te same standardowe poziomy. A to jest akurat jak najbardziej na plus. Tutaj jakiś chyba parkour mieliśmy, czy jakiś, nie, dropper, dobra, to jakby dropera, no fajnie, że się zabiłem, rozumiesz, normalnie, mając gamę modę, co nie, można zginąć z gamę modę? Można, oczywiście, że można. Tak jak mówię, zapraszam was już teraz serdecznie na przyszły tydzień na maraton z map. Będzie to 600 odcinek podzielony na 3 odcinki, w których będzie dużo, dużo, dużo mapeczek. I pamiętajcie o tych lajkaczach pod odcinkiem Hardcora. Dziękuję serdecznie za oglądanie, miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!